Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Citroen C4 Grand Picasso z 2006 roku produkcji. W 2007 został zarejestrowany. Samochód posiada silnik benzynowy 1.8 o mocy 125 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Przebieg to 219 tysięcy kilometrów, w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.